Zacznijmy od tego, że jest 5 września, zaraz Iza będzie wyjeżdżała do adopcji. Wygląda w ten sposób. Może Pawełku pokaż, jak ona wygląda, w jakiej jest kondycji. Tak, tutaj troszeczkę wczoraj byliśmy w terenie. Troszeczkę jest obtarta tutaj pod popręgiem. O, tutaj delikatnie skóra jest obtarta i zabezpieczona alusprayem. I tam z tyłu się troszeczkę obtarła, ale to jest tylko, może zrób Paweł nawet zbliżenie, to jest tylko otarcie sierści.
Mhm.
Chodź może. Ok.
Mhm.
Izia w zasadzie podszedłem jest bezproblemowa. U niej problemem głównie była obsługa, dlatego że ona cokolwiek się nie robiło, reagowała bardzo nerwowo i kończyło się to na ogół odsadzaniem, tak? I to takim dramatycznym. W czasie treningu przede wszystkim nauczyłam obsługi i pokazałam jej, że tu się nic nie dzieje, jak się jej bierze nogi albo się ją czyści. A druga rzecz to jest taka, że dla bezpieczeństwa, może pokaż to, Paweł, ja nigdy jej nie wiążę na stałe, tak?
Mhm.
Bo jeżeli ona się, żeby po prostu nie poczuła się skrępowana w głowie, to jest taki proste po prostu owinięcie, także jakby nawet jeżeli zacznie się cofać, to ona delikatnie sobie będzie wwijać tę linę, także na pewno ją złapie i nic się nie stanie, tak? Ona już tego nie robi, także ja mówię to głównie po to, żeby no może na początek byłoby dobrze właśnie sprawdzić sobie, jak ona będzie reagowała w nowym miejscu. Bo ona tutaj troszeczkę już jest, w sumie dobrze się czuje, także jest bardzo, bardzo taką miłą dziewczyną, kontaktową, ale nie wiem, czy na nowym miejscu nie będzie się stresować i na początku nie będzie taka troszkę zagubiona. Chociaż ona jest, to jest bardzo klacz, taka pewna siebie, zresztą w terenie jest bardzo sympatyczna, bo jest niepłochliwa, dzielna, odważna, nie ma z niczym problemu. Czasami jest uparta, ale to po prostu konsekwentnie można od niej wszystkiego wymagać. Natomiast w terenie chodziła i sama, zupełnie sama, <laughs> znaczy ze mną na grzbiecie, i też w zastępie. I w zastępie bardzo fajnie mi się sprawdzała. Tak samo sama, no jak była sama, to troszeczkę mi tam się, nie tyle poszła, co raz się tam uparła, że nie pójdzie, ale żeśmy sobie pogadały trochę, postała tam, popatrzyła, okazało się, że tam nie ma nic strasznego, no i pojechałyśmy dalej, także nie ma problemu. Ja sobie wezmę taką kopystkę. Izia daje wszystkie nogi, aczkolwiek ona jeszcze troszeczkę się czuje tutaj niepewnie, także trzeba to robić tak bardzo fajnie, tak. Ona się lubi cofnąć, ale o, i trzeba, no niestety minus tego wiązania jest taki, że trzeba cały czas tego konia kontrolować. O. Chodź, chodź, chodź. Chodź, myszko.
I po prostu spokojnie, nic się nie dzieje. Podprowadzacie ją z powrotem na miejsce. O, tak. Troszkę na zasadzie pokazania, że ta polityka to się po prostu nie sprawdza, tak? Nóżka jedna. Ona ma mocny charakter, to jest... Chodź, chodź, chodź. O właśnie, to w sumie dobrze, że to się stało. Chodź, Myszo, chodź, bo wiadomo, jak to się tutaj działa. Tak, ona się ma tą możliwość cofnięcia się. Także nie wpada w panikę. Ja mam jakąś tam kontrolę nad nią. Natomiast co jest w tej kobyle super, ona ma swoje przejścia za sobą, prawda? Jakąś tam traumę przeszła, natomiast nigdy nie była w stosunku do mnie agresywna. Ona po prostu, jedyne co jest oczywiście nieprzyjemne, to jest właśnie takie, czasami ona się próbuje cofnąć. Nigdy nie miałam z nią problemu, żeby ona w jakikolwiek sposób była w stosunku do mnie agresywna. Chodź, myszko, daj. Ona sobie troszeczkę pochodzi, ale ja cierpliwie to znoszę. Niech ona się przyzwyczai, to jest wszystko. Chodź, daj nóżkę, daj, kochanie. Daj. O, tak, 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 tak. O, ciężka ta nóżka. Dobra, tak. Super dziewczynka. Super dziewczynka. Trzeba przy tym dodać, że ona się boi podkuwaczy i po prostu bezpiecznie chyba zamiast się z nią bić i jakby przypominać jej jakieś tam traumy z przeszłości, po prostu to robić na jakimś środku uspokajającym. Także myślę, że no, na pewno lepiej to zrobić bez tego, ale jest to mniejsze zło niż bicie się z tą klaczą, bo po prostu jakby wszystkie jej problemy mogłyby wrócić, tak? Ona się siadła bez... O, przepraszam bardzo. Panie Czesiu, podał mi pan Aluspray? Dziękuję bardzo. Ona się poddaje teraz zabiegom higienicznym bez problemu. Może Paweł troszeczkę przejść. Chodź. Chodź, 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 chodź. Ja strasznie nie lubię być nagrywana. O, tak. To żeśmy troszeczkę żeśmy ją popsiukali. Możesz przejść tam, on będę osiodłać tutaj. Tradycyjnie. O, ho, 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 ho. Nie, bo się wypał. Chodź, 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 chodź. Nie, out.
Stój, ale ładnie stój, tak? A myśmy się troszkę z Izą polubiły. Także mamy dosyć przyjacielski układ. Mamy pewien kompromis. Ja jej pozwalam na pewną dozę swobody, a ona pozwala mi ze sobą różne rzeczy robić. Myślę, że z czasem te wszystkie jej odruchy w ogóle zanikną. Przy tak silnym jakby... przy tak silnych odruchach, takich nazwijmy to traumatycznych, to trzeba po prostu czasu. Ona w zasadzie miała tylko 3 miesiące, żeby to zrobić z nią. Nie będę jej bardzo dociągać, bo tam się tyle tylko, żeby... O, tak. To ma to podtarcie. To już. O, dobra. Jeszcze chciałabym zwrócić uwagę na jedną rzecz, dlatego że ona się troszkę boi o głowę. O, to jest to. Ja dotknęłam głowy, tak? Chodź, chodź. Nie, nie, nie. Nie. Spokojnie. Dlatego zawsze po prostu dla własnej wygody i żeby uniknąć jakichś tam sytuacji niebezpiecznych, ja po prostu jej nakładam ogłowie na kantar. I to też przejdzie, tak? To wszystko jest kwestia czasu i cierpliwości, tak? O, tak. Chodź. Tak. O, cyk. Po prostu dobrze. Super, tak. Notabene jest to dosyć, z nią akurat może być nieprzydatna technika, ale jest to dosyć praktyczne z końmi niedoświadczonymi zostawiać im kantar, bo jak jest sytuacja, że trzeba z tego konia, chodź, chodź, chodź. A wszystkie operacje tutaj, ja próbuję tam z tym, ale jak widać ona się pokazuje, że jej to nie pasuje i ona się troszkę denerwuje, ale to nie było ani nic z pomysłu głupiego przeciwko mnie. To jest wszystko ok. Ona czuje, że ja jestem troszeczkę stremowana, bo dla mnie takie nagrywanie też jest jakąś tam tremą. I na pewno nie jestem tak zrelaksowana jak na co dzień, ale to ja się cieszę, że ona pokazuje na filmie, bo to jest wszystko, na co teraz jakby ją stać z głupich pomysłów. I co? I nic się nie dzieje. I nic się nie dzieje. Dobra, ja jej tutaj tylko... No nie wygląda to może pięknie z tym kantarem, ale tak jak mówię, czasami jest praktyczne, trzeba coś tam z młodym koniem, no w jej przypadku niedoświadczonym, zrobić. Bo wtedy jak się ma przy sobie uwiąz, to zamiast targać tylko konia za wodze, to po prostu, o, to po prostu możemy to zrobić na kantarze. Chodź, myszko. Jeszcze pokażę tylko. O, wchodzę.
O. Jak widać, nie ma problemu, kobyła stoi zupełnie bez problemu. Jest bardzo miła. W zasadzie no, stoi sama, tak, przy wszystkim. Akceptuje to, nie ma problemu. Chodź, myszko. Nie, chodź. Tak. A, jeszcze jedno.
Start. Poszła.
No, jeszcze jedną rzecz, którą warto wiedzieć, to jest to, że przez to, że Iza się boi o głowę właśnie w okolicy nosa, to trzeba delikatnie odrobaczać. Ja to z nią przerabiałam wielokrotnie, ale mimo wszystko trzeba to zrobić po prostu delikatnie, pokazać najpierw tą tubę. O, ona się tego boi. Ona się tego boi. Chodź, spokojnie, spokojnie. Chodź, chodź, chodź. Dobra, to jest... O. I tak od szyi troszkę, o. O, jest. Jeszcze za górkę. Tak. No robi się to na szczęście tylko kilka razy w roku, ale warto to z nią poćwiczyć, bo ona... Chodź, kochanie. Chodź. To jest taki mój dosyć prosty patent, ale ułatwiający życie.
Nie bliżej, ale miał zrobić 4, to ona się da.
To jest po prostu plastikowa duża strzykawka obtoczona w miodzie i w jakichś takich fajnych rzeczach, także jakby ten koń zaczyna lubić to, że się go odrobacza. No i w zasadzie to tyle. To cała Iza. No, dziękujemy Ci, S.C. Johnson. Dzięki, Paweł.
Finito.
Izia, teraz